Hejka kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj będzie się działo, bo przed chwilą Michał wyszedł, więc ja teraz, wiecie, stwierdziłam, że jest idealna okazja, także chwyciłam tylko za kamerę i wreszcie mogę zrobić pranka. Ale to takiego naprawdę fajnego, czadowego, bo uwaga, zakładam dzisiaj konto na Tinderze. Tak jest, sama nie wierzę, że to mówię w ogóle, bo nigdy z tej apki nie korzystałam. Wiecie, nie wiem, co tam jest teraz na czasie, co tam się powinno wypisywać i w ogóle, ale zaraz jakoś to wszystko ogarnę, już tam zaczęłam się rejestrować i w ogóle, więc zaraz sobie wszystko razem dokończymy. Dawajcie łapki w górę, oczywiście, pamiętajcie o tym i lecimy z tematem. Ciekawe, co Michał na to. Dobra, zostały mi tutaj, wiecie, tylko zostało mi właściwie kilka kroków, jeśli chodzi tu o dalszą rejestrację. Więc ja tu sobie coś muszę wybrać. Wiadomo, coś innego niż prawda. Więc lecimy, może w ogóle jakieś inne miasto. O, słuchajcie, tu coś znalazłam. Wyższa Szkoła Marketingu, coś tam. Łódź, okej. E, ja z Łodzi nie jestem, więc luz, będzie pasować. O, zainteresowania. Słuchajcie, pierwsze już jest vlogowanie. No czadersko, no to jest coś dla mnie, no to ja już sobie zaznaczę. Em, co jeszcze tu zaznaczę? Surfing, wino, <laughs> yoga, co tu jeszcze dać? Um, moda, komedia, a może jeszcze tam coś, wiecie, takiego. E, zrobię, o, poczekajcie. E, Disneya? No nie, bo to za proste chyba. Mm, wędkarstwo dam. Co? Nie mogę wybrać? <gasps> Nie, to zamiast y, jogi i mody damy. Wędkarstwo i dam jeszcze y, bieganie. Teraz myłki, wiadomo, ja nie biegam. <laughs> Dobra, dalej. Zdjęcia. No to robimy fotki. Zrobiłam to tak, bo wiecie, byłoby za łatwo, jakby to była moja fota, więc dodałam taką trochę inną. <laughs> No ale okej, niech będzie. Co? Dwa? No to jeszcze jedno muszę jakieś wykombinować. Ja myślałam, że jedno styknie. Gotowe, są dwie fotki, takie fotki. <laughs> Fotki, fotki. Um, zobaczymy, gdzie mnie teraz to przeniesie. Jeszcze coś muszę uzupełnić. Już mogłoby być, wiecie, koniec. Lokalizacja. Serio. No dobra, udostępniamy. Czas na ten mini samouczek. Miejmy to za sobą. No, okej, czyli w tą. Spoko. I tutaj. No. Okej. Ale sami wiecie, mój telefon nie wystarczy. Potrzebny będzie jeszcze drugi telefon, a to już jest misja specjalna. E, ale chwilę poczekam i chyba mi się uda go skołować.
Misja się udała, tylko muszę ciszej mówić. <laughs> Dobra, lecimy, wiecie. Tu też trzeba wszystko ustawić odpowiednio. Także do boju! Profil ukończony. Teraz muszę tylko wszystko odpowiednio sparować, także jedziemy. Kogo my tu mamy? Yy, no nie. Dobra, powiem Wam, że akcja już była tak gruba, że już wiecie, tylko jechałam, jechałam tu po kolei, po kolei scrollowałam. Właściwie swipowałam, powinnam powiedzieć. Okej. I po prostu za Chiny nie mogę się znaleźć, po prostu no nie mogę. E, za dużo tego jest, po prostu jest chyba za dużo dziewczyn, takie mam wrażenie, bo już po prostu klikam i klikam. Ale za to jest okej, bo znalazłam tego, kogo szukałam. Także lecimy. Yy, gdzie tu się pisze? <laughs> Okej, także mam to, czego szukałam, tylko teraz yy, chyba tu? W końcu się udało. No i mamy świetne dopasowanie, okej. Czekajcie, coś zaraz tu wykombinujemy. Dobrze chyba, co napisałam? Spoko będzie. <laughs> Okej, robimy. Poszło. No ale wiadomo, teraz musi być fair, więc wiecie, to już musi trochę trwać, nie? Mm, uuu, hot. Teraz muszę trochę tak podkręcić tylko. Tylko ja. Mhm, będę. Ciekawe, jak to? Co się będzie działo? Wszystko jest gotowe. Właściwie mogę wszystko już zostawić i lecimy. <laughs> Michał chyba wstał.
Co robisz?
Wstałeś już?
No wstałem, bo byłem zmęczony po tym obiedzie. Jestem wykończony.
Ja nie wiem, po czym ty byłeś zmęczony.
Co? Nie wiem, bo kurczaka robiłem po całym obiedzie, po prostu jestem taki jakiś skołowany, nie? Nie wiem, jakieś te ostatnie dwa dni to po prostu...
No nie było aż tak źle, już nie przesadzaj.
No.
Także...
Obejrzymy coś?
No właśnie, wiesz co, bo ja tutaj przeglądam sobie Instagrama i wtedy najwyżej za chwilę. Dobra, tylko dodam, ym, tylko dodam sobie zdjęcie, dobra?
A długo ci to zajmie?
Nie, no sekunda, właśnie już kończę i wtedy.
No bo ile można na tym Instagramie siedzieć, Agata, no już.
No, tylko chwilka.
Kurczę.
Naprawdę tylko chwilka. Co ci tam tak pika?
Nie wiem.
Dobra, dodałam. Więc możemy, możemy coś obejrzeć.
Ja mam Tindera, patrz.
Kto do ciebie pisze?
Ale jak? Przecież...
Pokaż, Michał. Ale Michał, mówiłeś ostatnio, że nie masz.
Ale ja nic nie dodawałem, jakiś hakerski.
To, no chyba... No Michał, ty sobie jaja teraz robisz? Z kim?
No tak.
No nie, no pokaż, no nie, ale...
No ja nie wiem, co ty to masz.
No Michał, ej, no wiesz co? Co ty, co ty odwalasz ostatnio? Z kim ty wypisujesz sobie? Halo? Jakie w ogóle, jakie fotki? Co, co to ma być?
Ej, teraz mnie to zaciekawiło, pokazuj.
Nie!
No pokazuj.
Wiesz co, Michał?
No pokazuj.
Nie! Nie, wiesz co, nie będziemy tak rozmawiać w ogóle. Co to jest?
Ale ja nie, ale nie wiem, o co chodzi.
Przyjedziesz jutro? Tęsknię? No, tak tu jest, Michał, tak tu jest napisane.
No to...
Tak będę, ale ja, co to jest?
Daj to, daj to, daj to, daj to, daj to. Ej, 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 ej.
Ej, co to, co to w ogóle za fota jest? No, wiesz co? Powiem ci, że trochę chyba...
Ej, zaciekawiłaś mnie, skąd to masz?
Nie, bo Michał, wiesz co, przegiąłeś. Będziesz po osiemnastej. Co tak późno, jak to? Kup wino, serio?
Co to? A, a jak ma na imię? Amaja.
Dobra.
Ej, w sumie coś mi mówi Amaja.
Dla ciebie wszystko. Ej, Michał...
A to jakaś dwunastu...
Nie, Michał, wiesz co?
No poczekaj, też chcę poczytać.
Nie, przestań! Normalnie, czemu ty mi o takich rzeczach nie powiesz, co? Długo się już spotykacie? Od kiedy ty ją znasz w ogóle?
Tak szczerze? Od trzech dni.
Kto to jest? Michał, ja się pytam serio.
Amaja, to jest Amaja. Amaja.
Pytam się serio, kto to jest?
Amaja, od trzech dni się znamy. Sąsiadka obok, no.
Jaka sąsiadka?
No dobra, no ja nie wiem, skąd się wziął ten Tinder na moim telefonie. Nigdy nie miałem Tindera. No kiedyś miałem, pięć lat temu Tindera.
No Michał, ale masz! No masz, no kurczę, i jeszcze piszesz z jakąś laską.
Ale nie mam. Lepiej z laską niż z facetem. No. <laughs>
To mogłaby być racja, ale to i tak ciebie nie tłumaczy, no.
No a... No, ja zobaczę na twoim.
To naprawdę ciebie nie tłumaczy.
Zobaczymy na twoim.
Ja nie mam.
<laughs> Zobaczymy na...
Ja nie mam Tindera! Oddawaj! Ja nie mam, Michał!
Widzisz?
Ja nie mam Tindera!
Agata też ma Tindera.
Nie mam! Nie mam!
Coś, coś, coś czułem.
Lejson, Lejson! Nie mam!
Coś czułem. Coś czułem, że, że jak ja mam Tindera, to ty też masz Tindera.
Nie mam! Nie mam Tindera! Oddawaj, no nie!
A ty z kim pisałaś? No pokazuj. Z kim pisałaś?
Z przystojniakiem.
Z kim pisałaś?
Z przystojniakiem, ale patrz z jakim. Oj, zawiesiło się. Czekaj.
Jak się zawiesiło? Przystojniak anulował.
Zawiesiło się.
Przystojniak anulował ten.
Teraz ci pokażę.
Faktycznie gdzieś się... O.
Patrz, o, o, o.
<laughs> Ej, ale kiedy wziąłeś mój telefon?
<laughs> No się nie śpi, bo życie ucieka.
O ty małpo.
Ale patrz jaki. Uhuhu.
Eee. Agat...
Wiesz, jak ciężko było?
Aga...
Nie mogłam cię znaleźć tam.
Agata zainstalowała mi Tindera, teraz mogę pisać z innymi dziewczynami, o to chodziło.
Nie możesz!
<laughs> Jak nie?
Michał, nie możesz! Nie możesz!
Ula.
Ej, tobie już usuwamy!
Poczekaj, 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 w prawo. W prawo, w prawo.
Nie ma... Ty usuwasz, to wszystko jest w lewo.
Nie.
<laughs> Tak! Wszystko w lewo przesunąłeś, no. Widzisz? Nie ma tak, nie ma tak. Dobra.
Eee, tam dwadzieścia cztery złote muszę zapłacić, więc nie chcę.
Nie ma nikogo, bardzo mi przykro. Tylko ja byłam w kręgu twoich wyszukiwań.
Eee, ale w prawo się przerzucało, nie? W Tinderze, no co ty mnie ściemniasz?
E, no w prawo, no w, ale to musisz tak. W prawo, nie? Tu. Bo ty wiesz, no.
A ja przy ekranie.
A ja tak zrobiłam za jednym razem, bo znalazłam ciebie i tak kliknęłam z, z rozpędu w lewo. I myślę sobie, nie, będę musiała wszystko robić od nowa. I musiałam robić od nowa.
O, czyli tak.
Od nowa się logować totalnie. No to jest lewo, że nie. Jeszcze masz, że...
No, a ja nie chcę z nią pisać, no.
No to w lewo, no to okej, przecież nie.
Mój Boże.
No ja ciebie muszę uczyć Tinder. Jaki to jest w ogóle przypał? Ja ciebie uczę, <laughs> jak korzystać z Tindera.
Ej! O jest, stopy ktoś dał.
No weź, no nie pokazuj tego.
O.
Dobra, trochę mi chyba nie wyszedł ten dzisiejszy prank.
O.
Myślałam, że będzie lepszy.
Na to zadzwonię.
Przestań, to jest facet?
Nie wiem. Patrz, nikogo nie ma w mojej okolicy.
No widzisz, ja jestem w twojej okolicy, tutaj, siedzę obok.
No. Czekaj, zaraz się pojawi.
Tam się co chwilę coś pojawia. Kurczę, no nie wyszło do końca tak, jak chciałam. A się starałam, serio się starałam.
Ale jak nie wyszło? No wyszło.
No ale tak, ale się za blisko zostawiłam telefon, mogłam go gdzieś tam wynieść, a zapomniałam, mogłam go w ogóle tak rzucić gdzieś na bok, a nie, że ty sobie od razu go znalazłeś.
Kręciłaś mnie. Wiesz co, trochę e, jak Tinder.
Aaaa, nie do końca to tak miało wyglądać. Muszę popracować nad tymi prankami. Coś za słabo.
A se tym razem ja ciebie wkręcę. I zobacz, ja ciebie wkręcę zupełnie inaczej.
No. Jestem ciekawa. A możesz, możesz próbować, ale...
To ty... A ty z jakimś Michałem pisałaś.
<laughs> No pisałam, to się zgadza. No dobra, to dzisiejszy prank...
Kiedy ty wzięłaś mój telefon? Jak spałem?
No mówię, że jak spałeś.
Ale ja spałem piętnaście minut tylko.
A widzisz, jakie ja mam tempo? Ja siedziałam i szybko w lewo, wszystkich w lewo i jak ciebie znalazłam, jest! Para. Match! <laughs> Tak się spieszyłam.
Nie udało się.
No i się nie udało do końca.
Patrz, widzisz, nie mam.
Nie!
Nie ma żadnych pań w okolicy, które chciałyby ze mną popisać.
Nie ma. Tu masz dwie panie. Mnie i Lejsola, nie? Tak.
Dwie blondyny.
Tak. Dwie blondyny. Więcej nie potrzebujesz.
Dwie blondyny równa się ile?
Sorry.
Nie wiem, równa się ile.
Blond plus blond równa się jeden blond, więc szukamy blondyny.
No to jest idealne. Nie ma, tylko my już jesteśmy Lejsol, prawda?
Ej, niesamowite, ile trzeba płacić za to, za Tindera, żeby...
Tak, tylko my. No. I no, ale powiesz, ile tam jest ludzi? Ja myślałam, że mi ręka już odleci, jak te wszystkie dziewczyny scrollowałam.
Ale nikogo nie ma, co się dzieje, czemu?
Bo już wszystkich odrzuciłeś. <laughs> Bo miałeś takie tempo. O tak, dalej, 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 dalej.
O, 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 o nie.
Kogo wszystko? Ej, wiesz co? Michał, teraz robisz to specjalnie. Nie, koniec! Koniec! Ogłaszam koniec!